Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Zamulania do kamery i dzisiaj taki temat, który nazwałem ciekawość. Włosy mi się nie ułożyły dzisiaj z rana. Muszę niestety iść do fryzjera i znowu się ściąć na łyso. Tak czy tak, kiedyś było takie, kiedyś było takie przysłowie, że ciekawość to pierwszy stopień do piekła. W dzisiejszych czasach możemy troszkę sparafrazować to hasło i powiedzieć, że ciekawość to pierwszy stopień do zobaczenia czegoś chujowego na YouTubie. Przepraszam, przepraszam za mój język. E, niestety dzisiaj wiecie prawdopodobnie, o czym chcę mówić. Ostatnio rozgorzała taka mini aferka na temat ym, jednego gościa. Nie będę się tutaj nim zajmował, ponieważ to nie jest film o tym, ale o tym, jak my odbieramy tego typu rzeczy i dlaczego te rzeczy chcemy oglądać. Przede wszystkim, jeżeli ktoś robi coś głupiego na YouTubie, to to się roznosi lotem błyskawicy i myślę, że większość z Was, możecie nie oglądać ich kanałów, ale myślę, że większość z Was doskonale wie, kto to jest Gracjan, kto to jest Tiger Bonzo i inni tacy goście, którzy no, robią powiedzmy dość osobliwe rzeczy przed kamerą. A skąd o tym wiecie? Ano wiecie dlatego, że prawdopodobnie w którymś momencie swojej o, działalności na YouTubie, czy też jako widz, czy jako twórca, weszliście na ich kanał i chcieliście to zobaczyć. Kierowała wami po prostu czysta ciekawość, co ci goście odwalają, że wszyscy o nich mówią. I to jest właśnie to, że dzisiaj YouTube bardzo często reaguje na... Znaczy wiele osób się ogólnie bardzo piekli, że YouTube, czy też widzowie YouTube'a reagują na głupie rzeczy. Ale te rzeczy, one powstają właśnie na kanwie tego, żeby wzbudzić waszą ciekawość. I to, czy usłyszeliście o kolesiu, który rozpalił ognisko, czy tam robił jakiś remont w domu, czy streamuje na przykład jak śpi. Tak naprawdę, kiedy powiedziałem, że nie wiem, jak streamuje, jak śpi, to już wiecie dokładnie wszystko, co o tym filmie się spodziewać, tak? No facet po prostu streamuje jak śpi. Ale większość z was wejdzie, bo jest ciekawi, jak to wygląda, dlaczego, o co chodzi, kim jest ten koleś. I to oczywiście nakręca taką spiralę hmm, ciekawości na tych poszczególnych twórców. Nie upieram się akurat przy, tutaj przy tym jednym Danielu, który to robi, ale mówię ogólnie o wszystkich tych twórcach, którzy robią mniej lub bardziej osobliwe rzeczy, czy też z tego, czy też z tego słyną. Jest taki facet, ja powiem wam to na własnym, własnym doświadczeniu. Jest facet na YouTubie, który nagrywa filmy. Każdy film trwa chyba około dwóch godzin albo i nawet więcej. I co robi ten facet? Siedzi w kącie i się uśmiecha. Przez dwie godziny. Nic nie mówi, siedzi i się śmieje. I ma tych filmów tam na koncie mnóstwo.
I chociaż usłyszałem już wszystko, co chciałem wiedzieć o tym kolesiu i już wiedziałem, że siedzi w kącie i się śmieje. Oczywiście ciekawość wzięła górę i musiałem to zobaczyć. No nie dałem mu oczywiście subskrypcji, tak samo jak nie dałem, nie wiem, subskrypcji Tigerowi Bonzo czy Gracjanowi, bo nie jest to, nie są to materiały, które mnie interesują, ale wielu z was zapewne, kiedy traficie na jakiegoś takiego szaleńca, który wyłamuje się z, z tych takich twardych reguł YouTube'a i takich jakichś zasad i robi coś, można powiedzieć, pod prąd, wielu z was po prostu z tym gościem zostaje i nie z ciekawości, znaczy po, po części myślę, że też z ciekawości, bo jesteście ciekawi, ciekawe co on jeszcze odwali. I to jest trochę tak, że e, po jakimś czasie, kiedy zaczynacie oglądać jakiegoś takiego gościa, nie wiem ilu, po miesiącu, dwóch, przyzwyczajacie się do jego zachowań i staje się on jakby takim waszym kumplem. Ciekawość zamienia się w, można powiedzieć, w pewnego spo-, sposób, w pewien sposób rutynę, kiedy e, oglądacie go już z przyzwyczajenia. Na moim drugim kanale, którego nie chcę tutaj wymieniać, też jest sporo takich ludzi, którzy oglądają mnie. Tak mi się zdaje, że trochę z przyzwyczajenia. I, i po części to jest też tak, że wiedzą, czego się po mnie spodziewać. Natomiast jeżeli koleś robi rzeczy całkowicie jakieś od czapy, no to też jest coś takiego, że nigdy nie wiesz, co się stanie, nigdy nie wiesz, czego się spodziewać. Jesteś ciekawy, czy tym razem, nie wiem, ktoś mu rzuci butelką w okno, czy może w ogóle zrobi coś cokolwiek innego. I przez to oglądamy tych youtuberów. Wielu dużych youtuberów, gigantycznych youtuberów, nie będę rzucał em, ksywkami, ma ogromny oto ból dupy, że ludzie chcą oglądać właśnie takiego gościa, który robi rzeczy, można powiedzieć, w pewien sposób przyziemne, ale wyłamujące się z tego, z tych sztywnych ram YouTube'a i nie rozumieją tego, że ten facet po prostu znalazł jakąś tam swoją niszę, że znalazł swoją jakąś, jakąś rzecz, którą robi i jego oczywiście tutaj siłą jest ta ciekawość widzów, którzy są zainteresowani tym, co znowu odwali, bo no, w pewien sposób jest to dla wielu z nich interesujące. Natomiast yy, dlaczego ludzie wolą oglądać to niż tych youtuberów, których znają, którzy są duzi, którzy robią jakieś mega super materiały wypasione z różnych krajów, w ogóle z miejsc, w których większość z was nie była i pewnie nigdy nie będzie? Bo wiedzą, czego się po nich spodziewać, bo taki nasz polski youtuber podróżnik tak naprawdę wiesz, czego się po nim spodziewać. Jeżeli widziałeś jego dziesięć filmów, to po części widziałeś już je wszystkie, bo okej, no może ci pokażę coś nowego, ale o nim samym, bo właściwie kanał YouTube nie jest o podróżach, nie jest o materiałach, jest o prowadzącym. YouTube to przede wszystkim prowadzący. Jeżeli oglądacie, nie wiem, Adbustera, oglądacie to dla prowadzącego, a nie dla tych testów, które robi. Jeżeli oglądacie Sajfana, to oglądacie dla tego gościa, który prowadzi, to jest brat chyba Adbustera, nie wiem. I głównie kanały YouTube skupiają wokół siebie ludzi, którzy oglądają ich dla prowadzącego, a nie dlatego, że koleś pokaże, jak je zupkę chińską, czy jak kupuje coś tam innego gdzieś tam w, w Tajlandii, tak? Bo to nikogo nie interesuje. Interesuje ich sama postać, sama osoba. I dlaczego nie chcą, wolą oglądać um, takich ludzi, którzy robią dziwne rzeczy? Bo ten YouTuber, którego już oglądacie od roku, dwóch, trzech, jest w pewien sposób um, przewidywalny. Wiecie, co zrobi, wiecie mniej więcej, jak się zachowa. Nie zaskoczy was niczym nowym, tak? Nic się tutaj nowego nie będzie działo. Nie wyłamie się spod tych sztywnych ram, z tych sztywnych zasad, które sam prawdopodobnie sobie założył i nie zrobi czegoś szalonego, nie, nie wyjdzie poza, tak jak kiedyś było hasło w, Apple, Apple'a, Apple, think different, czyli myśl, think outside the box, czyli robisz coś, coś zupełnie nowego i po części ludzie chcą tej odmiany, chcą zobaczyć, że ktoś robi coś dziwnego, ktoś robi jakieś osobliwe rzeczy i to jest spoko, tak? I wiele osób teraz się podzieliło, właściwie cały ten nasz YouTube się podzielił teraz, że na tych, że patologia, że coś, ale yy, często mam takie wrażenie, że wiele tych osób, może poza Tigerem Bonzo, bo tutaj może, może faktycznie on jest naturalny w swojej dziwności i odmienności, ale wiele tych osób, które robią dziwne rzeczy, yy, nie będę mówił już kto, bo nie chcę tutaj nikogo narażać na, jakąś demask- na jakieś demaskowanie. Wydaje mi się, że oni doskonale wiedzą, co robią, że oni właśnie bazują na tej ciekawości yy, waszej, że co nowego on odwali. I myślę, że to jest, czasami są to ludzie, którzy doskonale rozumieją YouTube'a, doskonale rozumieją, um, na czym polega ludzka ciekawość i jak e, przyciągnąć tych ludzi oczywiście do monitorów, żeby oglądali te e, rzeczy, którzy, które oni tam wyczyniają. I to jest, to jest fajne, no, czy to jest fajne, no, to są ludzie, podejrzewam, że bardzo mocno kreatywni w swoich działaniach, którzy potrafią ze zwykłej rzeczy zrobić jakąś w ogóle całkowitą absurdalną rzecz, której byś się nie spodziewał i przez to właśnie ich chcesz oglądać. Mój kanał niestety nie jest, ten drugi kanał nie jest niestety jakoś taki specjalnie nieprzewidywalny, chociaż mam jedną taką serię, której staram się jakoś tak działać niekonwencjonalnie, ale ogólnie jest on dosyć przewidywalny i ludzie oglądają z przyzwyczajenia, ale rozumiem, jeżeli ktoś oglądając mój kanał przechodzi sobie na kanał takiego delikwenta, który robi rzeczy dziwne, bo po prostu wie, że on działa w innych ramach bądź wychodzi poza te ramy YouTube'a. No, tak mi się zdaje. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Czy też oglądacie YouTuberów z przyzwyczajenia i czy chcielibyście, żeby YouTuber, którego oglądacie, nieważne jaki, wasz ulubiony, nagle zrobił coś całkowicie głupiego, wiecie, nie wiem, chodził po ścianach, w ogóle, nie wiem, skakał, przebrał się w sombrero i, nie wiem, tańczył kankana, czyli coś, co wychodzi poza ramy jego, jego działalności. Czy dzięki temu odzyskalibyście jakąś taką, takie zainteresowanie nim i bylibyście ciekawi, co on w przyszłości jeszcze może zrobi lub nie, bo to nie wiadomo. No, to tak wydaje mi się, że tak to wygląda. Ok, dziesięć minut minęło, kończymy. To tyle. Pozdrawiam was Energii, trzymajcie się, do następnego. Cześć.